Ostatnio o uszy naszła mnie dosyć ciekawa informacja. LEGO planuje wprowadzić nową usługę. Ale jaka to jest usługa, powiem wam po krótkiej przerwie. Najpierw zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Także zapraszam do oglądania. Usługę Title Studio możemy znaleźć w LEGO Store w Amsterdamie. Jest ona póki co testowana, czyli jest w wersji beta. Title Studio będzie podobną usługą do usługi Minifigure Factory. W jednym komplecie płytek dostaniemy tila jeden na cztery z napisem, który możemy wybrać sami, oraz dwie płytki z naszym własnym nadrukiem. Wybrać można tila dwa na cztery oraz jeden na cztery, to zależy od nas. Wracając do nadruków, będziemy mieli dostęp do przygotowanych już różnych grafik na tło, wzorów oraz naklejek. Jeden z zestawów z trzema płytkami kosztuje osiem dziewięćdziesiąt dziewięć euro, w przeliczeniu na polskie złotówki wynosi około cena czterdzieści jeden złotych, ale prawdopodobne jest to, że cena może ulec zmianie. Doczekamy się kiedyś tej usługi w Polsce? Kto wie. Może będziemy mieli możliwość ujrzenia Tile Factory na otwarciu w Galerii Posnania w Poznaniu. To było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
Dobra, nara.